Wiedzo finansowa, gdybym ja cię miała, dostałabym wszystko, co tylko bym chciała. Wiedzo finansowa, gdybym ja cię miała, dostałabym wszystko, co tylko bym chciała.
Kalkulator finansowy. Seria Wiedza finansowa ogólna. Cześć! W tym filmie dowiesz się, jakiej potrzebujesz ogólnej wiedzy finansowej, żeby lepiej rozumieć i rozwiązywać zagadnienia finansowe. Te filmy są od siebie niezależne, a więc możesz je oglądać w dowolnej kolejności. Oczywiście możesz się też dostosować do tej zasugerowanej przeze mnie. Czym jest wiedza ogólna, wiesz? To ogół wiarygodnych informacji o rzeczywistości wraz z możliwością i umiejętnością zastosowania ich. Podobnie jest z wiedzą finansową ogólną. Pozwala Ci łatwiej zrozumieć zagadnienie finansowe. Zróbmy tutaj analogię kuchenną. Jeżeli masz minutę na przygotowanie posiłku, to wiesz, że możesz przygotować jedną, może dwie kanapki, ale w tym czasie nie ugotujesz jajek na miękko, bo z wiedzy ogólnej wiesz, że to wymaga więcej czasu. Podobnie jest z wiedzą finansową ogólną. Jej posiadanie ułatwia Ci proces rozumienia zagadnienia finansowego. Wiedza finansowa ogólna pozwala Ci lepiej zrozumieć zagadnienie, porządkuje Twoją wiedzę i pozwala Ci bardziej precyzyjnie i skutecznie liczyć. Jakie są dwa podstawowe mechanizmy finansowe? Dowiesz się, jak rysować zagadnienia finansowe. Dowiesz się, jakie są trzy mechanizmy procentu składanego. Dowiesz się, jakie są cztery mechanizmy dyskontowania. Dowiesz się, co to jest punkt widzenia w rozwiązywaniu problemów finansowych. Dowiesz się, co to jest NIK Pro, system jakości, który stworzyłem, żeby pomóc Ci lepiej i skuteczniej analizować zagadnienia finansowe.
Dowiesz się, jak przedstawić graficznie lokatę. Dowiesz się, jak przedstawić graficznie kredyt. Dowiesz się, jak przedstawić graficznie leasing. Dowiesz się, jak przedstawić graficznie regularne oszczędzanie. Dowiesz się, jak przedstawić graficznie rentę kapitałową. Masz kolejne informacje, które pozwolą Ci lepiej analizować zagadnienie finansowe. Oczywiście zapraszam Cię do obejrzenia wszystkich pozostałych filmów z zakresu ogólnej wiedzy finansowej. Pozdrawiam, dr Andrzej Fesnak.